Got him.
Hello?
What's your favorite place to drop?
I think you got the wrong number, dude.
I said, what's your favorite place to drop?
Superstore?
Really? Then why are you in graveyard right now?
Who is this?
The question isn't who am I? The question is, where am I?
Perimeter secure. Barnes, I'm coming up on your six.
Am I getting trolled right now? Hello?
No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w takim szybciutkim, informującym materiale, oczywiście odnośnie Warzone. Moi drodzy, już jutro zaczynamy zabawę z eventem halloweenowym Warzone. Coś, co Wam zwiastowałem już dobre kilka tygodni temu, w końcu doczekało się oficjalnego zwiastuna. Mamy też taką roadmapę, no i generalnie troszkę odświeży nam to doświadczenie z Warzone, także wydaje mi się, że materiał bardzo ciekawy. Nim jednak przejdę do konkretów, to pragnę Wam przypomnieć, że partnerem mojego kanału jest Eneba. Eneba to jeden z największych rynków gamingowych w sieci. Zakupicie tam przeróżne gry na peceta i konsole oraz rzeczy takie jak doładowanie kont PlayStation, Xbox i nie tylko, oczywiście w najlepszych cenach. Wszystko pochodzi z legalnych źródeł, więc nie musicie się o nic martwić, a dodatkowo wraz z kodem rabatowym GOLDZOR wasze zakupy będą jeszcze tańsze. Jak to działa? Wchodzicie w jeden z trzech linków u góry opisu tego filmu. Następnie w wyszukiwarce wpisujecie to, co was interesuje. Wybieracie najtańszą ofertę, dodajecie ją do koszyka, a w nim, w miejscu, które teraz widzicie, wpisujecie kod rabatowy GOLDZOR. Teraz wystarczy już jedynie zapłacić za transakcję, wybierając swoją preferowaną metodę płatności. Całość zajmie wam maksymalnie 2 minuty, a za zaoszczędzone pieniądze prędzej kupicie sobie na przykład nową grę. Także śmiało korzystajcie z oferty Eneby. Więc bez zbędnego już gadania, jedynie poproszę Was standardowo o łapkę w górę, jeżeli chcecie pomóc w lepszych zasięgach tego filmu. Przechodzę do po prostu przedstawienia Wam tego, co już od jutra, moi drodzy, w godzinach wieczornych będziemy mieli w Warzone. Moi drodzy, zaczynamy generalnie od tego, że sam event wprowadza bardzo dużą ilość nowych operatorów, nowych skórek do operatorów, nowych zestawów do sklepu. Wiem, że nie brzmi to interesująco, bo przede wszystkim trzeba wydać gotówkę, żeby większość z tych fajnych rzeczy otrzymać. Natomiast nie można tutaj nie ująć i nie docenić, że ci operatorzy wyglądają po prostu cudownie. Mamy oficjalnego, licencjowanego Screama, którego widzimy oczywiście tutaj na roadmapie. Mamy do niego Darko, mamy Ghost of War'a, mamy Necro Queena, mamy Disciple of Mayhem. Generalnie tych zestawów naprawdę będzie multum. Zaraz to Wam też przedstawię, powiedzmy mniej więcej, co dokładnie w tych zestawach będzie. Więc dla fanów kosmetycznych zmian, no to to jest wymarzony event, bo po prostu tutaj będą najfajniejsze zmiany, jeżeli chodzi właśnie o takie kosmetyczne dodatki. No i szczerze mówiąc, wiem, że to nic wspólnego z realizmem nie ma, natomiast mi zawsze było daleko do tego oczekiwania realizmu po grze, no a jeżeli już lecimy na całość, no to to naprawdę trzeba, moi drodzy, docenić, bo te wszystkie skórki operatorów wyglądają po prostu cudownie. Ten event wprowadzi nam również nową broń do gry. Będzie to pistolet maszynowy Lapa. Do tego będziemy również mieli młot i sierp jako broń do walki wręcz. No i oczywiście, jak widzimy, sam event również będzie nagradzał nas darmowymi nagrodami za wykonywanie misji w trakcie eventu. Jak widzimy, jest tutaj jakiś kamuflaż do Street Sweepera, kamuflaż do MG, w sensie do tej snajperki, zapomniałem, jak ona się nazywa, Jezus Maria. Mamy też jakieś zawieszki, emblematy, zegarki, no i oczywiście to, co dla nas graczy najciekawsze, mamy nowy tryb w Verdańsku. A jeżeli chodzi o nowy tryb w Verdańsku, to tutaj posłużę się informacjami na oficjalnym blogu Call of Duty, gdzie mamy opisany właśnie ten nowy tryb. Tutaj też mamy, moi drodzy, pokazane te między innymi zestawy w sklepie, tak? Właśnie ze Screamem, tutaj z Donnim Darko. Możecie sobie wszystko na spokoju przeczytać, sprawdzić ceny, ile to wszystko będzie kosztowało. No tak jak mówię, naprawdę trzeba docenić wygląd tych skórek do operatorów, bo wyglądają po prostu bajecznie. Natomiast jeżeli chodzi o sam event Ghosts of Verdansk, Duchy Verdańska, to będzie to czasowy event, czasowy tryb dostępny jedynie podczas tego eventu, który będzie miał zalążki tego trybu z Zombie Royale, które mieliśmy rok temu w czasie Halloween, natomiast będzie też się dosyć różnił. Tutaj mamy takie pierwsze jakby grafiki, tak, które przedstawiają wygląd tych duchów Verdańska. I te duchy też widzieliśmy w tym trailerze, który na samym początku materiału wam puściłem. No i generalnie jeżeli chodzi o same zasady tego trybu, to będą one zbliżone bardzo mocno do właśnie Zombie Royale, z tym, że tutaj będziemy duchami. No i generalnie tak, duchy, w sensie, żeby zostać duchem, musimy oczywiście zginąć. Także jeżeli nasza postać zginie, to zamieniamy się w ducha. Nie ma gułagu, tylko zamieniamy się w ducha. No i będąc takim duchem, możemy oczywiście polować na innych graczy, prócz tych z naszej drużyny, żeby ewentualnie wrócić na mapę jako znowu zwykły gracz. W skrócie. Duchy mają oczywiście różnego rodzaju takie special abilities, czyli takie specjalne umiejętności, nadnaturalne umiejętności, które pozwolą no po prostu walczyć z żołnierzami, którzy strzelają do nas z broni, bo oczywiście duchy broni nie mogą podnosić. Także mamy super jumpa, coś podobnego do tego, co mieliśmy w Zombie Royale. Po prostu możemy dalej skoczyć, wyżej skoczyć, uciec, zmienić pozycję. Do tego będziemy mieli opcję teleportu naszej postaci, teleportu ducha, więc będziemy mogli, no tutaj jest napisane, że będzie dosyć wolny cooldown tego, więc nie będzie tym można spamować, będzie trzeba w dobrych momentach tego użyć, ale z tego, co po opisie widzę, będziemy mogli po prostu przeteleportować się w miejsce, które sobie gdzieś tam zaznaczymy. Pewnie obszar tego teleportu będzie jakby ograniczony, ale może to pozwolić wejść na plecy, zaskoczyć po prostu wrogów, którzy gdzieś tam się nas nie spodziewają. Tym bardziej na samym początku eventu, gdy ludzie nie będą za bardzo ogarniali tego wszystkiego. Dodatkowo będzie też jakiś Spectral Blast, czyli taki ten takie jakby rażenie, coś takiego, co po prostu spowoduje, że postać, która tym otrzyma, będzie spowolniona. Taki efekt, jak tutaj jest nawet napisane, granatu ogłuszającego, to też pozbawi możliwości poruszania się pojazdem, jeżeli taki pojazd zahaczymy tym Spectral Blastem. Jeżeli jako duchy uda nam się zabić trzech wrogów, albo po prostu podnieść trzy jakby coś z tych wrogów, jakieś talizmany, nie wiem, to wtedy będziemy mieli okazję wrócić na mapę, albo, moi drodzy, tylko muszę zlokalizować, gdzie to jest.
Tutaj, albo będziemy w stanie wrócić od razu na mapę z poziomu ducha, gdy wykonamy jakiś specjalny finishing move, czyli wykończenie. Jeżeli wykonamy jakieś wykończenie będąc duchem, to od razu wrócimy, także będzie to dużo szybsza metoda, ale z tego, co tutaj jest napisane, będzie dosyć łatwo przerwać to wykończenie, bo pewnie będzie dłużej trwało. No i generalnie też umówmy się, będziemy musieli zajść na plecy wrogowi, użyć tego. Nie będzie to proste, ale będzie to oczywiście jakaś alternatywa do szybszego wrócenia na mapę. Również ciekawe jest to, że niektóre części, obszary na mapie będą jakby schronem dla żołnierzy. Duchy nie będą miały tam wstępu, ale takie miejsca zaznaczone na mapie będziemy mogli jako duchy również zniszczyć. Natomiast no, jako żołnierze, jeżeli nie będą zniszczone te strefy, będziemy mogli się tam schować przed duchami. Wrócą też, z tego co wiem, skrzynki, które będą nas straszyły, w sensie jakiś taki, wiecie, jumpscare z tych skrzynek powróci. Kolejną nowością będzie to, że będzie jakiś wskaźnik tego, jak się boimy w lewym dolnym rogu na chudzie. Gdy ten poziom strachu osiągnie dosyć wysoki pułap, tutaj jest napisane, że powyżej 50% jak zostanie zapełniony ten wskaźnik, to możemy zacząć odczuwać jakieś halucynacje. Generalnie będą się pewnie działy jakieś dziwne wizualne rzeczy i pewnie słuchowe, dźwiękowe na naszej postaci, co będzie utrudniało oczywiście walkę. Tutaj jest też wypisane, co zwiększa ten wskaźnik, czyli gdy ktoś do nas strzela, gdy kampimy, czyli gdy nie ruszamy się z miejsca. Brawo, brawo Raven Software, brawo. Gdy zobaczymy jakieś martwe ciała duchów, cokolwiek, gdy powalą naszego teammate'a. No generalnie wygląda to bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Natomiast obniżyć ten wskaźnik strachu możemy, eliminując po prostu jakiegoś gracza albo ducha, podnosząc gracza, wykonując jakiś kontrakt, zostając w tych takich bezpiecznych strefach, o których Wam wcześniej wspominałem. Tak więc będzie wyglądał tryb Duchy Verdańska, Ghosts of Verdansk. Moi drodzy, prezentuje się to niesamowicie, do tego te niesamowicie wyglądające skórki operatorów. No, jedyne, co mogę tak naprawdę zrobić, to z wielką chęcią zaprosić Was na mojego streama, który jutro na pewno będzie w godzinach wieczornych. Będziemy testowali wszystkie nowości w tym trybie, będziemy oczywiście wygrywali mecze w tym trybie, no i mam nadzieję, że przede wszystkim będziemy się dobrze bawili. Plus tego oczywiście dużo nowej zawartości, chociażby do Black Ops Cold War, do trybu multiplayer, do trybu zombie. I to, co jest również ciekawe, gdzieś to widziałem przed chwilą, to to, że to, co widzicie teraz na ekranie, ten Bundle Pack Ghost of War jest darmowy dla graczy, którzy złożyli preorder na Call of Duty Vanguard. Także jeżeli złożyliście preorder na Call of Duty Vanguard albo macie to w planach, No to to jest kolejna rzecz, która ma Was do tego zachęcić. Taki animowany skin, fantastycznie wyglądający, do tego bronie z pociskami smugowymi, no i taki ogólnie pakiet dostaniecie zupełnie za darmo w cenie preordera Call of Duty Vanguard. Także moi drodzy, to są wszystkie informacje, jakie chciałem Wam przekazać. Wyszło nawet dłużej niż myślałem, ale mam nadzieję, że po prostu dowiedzieliście się tego, czego chcieliście o evencie halloweenowym tegorocznym w Call of Duty Warzone. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie docenić moją pracę, zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z tego typu chociażby filmami, a ja widzę i słyszę się z wami na pewno jutro na YouTube, gdzieś po południu, może rano w nowym filmie i wieczorem, tak jak mówię, na moim Twitchu twitch.tv/goldzorlive, gdzie będziemy testowali nowy event na żywo. Tyle ode mnie, miłej nocy, mówi Goldzor, na razie.